Witam Was na kolejnym odcinku z Minecraft Hardcore na tym kanale i dzisiaj, ponieważ zaczyna się robić naprawdę, naprawdę gorąco, mamy nowego skinka, słuchajcie. Nie wiem, czy wszyscy widzieliście społeczność, którą wrzuciłem jakiś czas temu, ale mamy nowego skinka ze względu na to, że po prostu robi się strasznie gorąco. Dzisiaj jest piątek, 18 czerwca i dzisiaj było ponad 30 stopni calutki dzień. Więc jak widzicie, są małe edycje w skinie, włosy też są trochę inne. I tak to wygląda. A dzisiaj, jak pewnie widzieliście po tytule i po miniaturce, będziemy się zajmować osuszaniem, ale nie zwykłym osuszaniem, tylko osuszaniem redstone'owym. W poprzednim odcinku zrobiliśmy to, więc jestem z tego <laughs> dosyć zadowolony i to mocno, bo jednak full diamentowy beacon to jest dosyć dużo. A dzisiaj osuszymy sobie tą część, słuchajcie, ponieważ tutaj, jak widzicie, jest dosyć duża część nieosuszona. W tym miejscu. Tutaj mamy dosyć dużo miejsca i myślę, że spokojnie możemy sobie osuszyć to redstone'ową taktyką. Jest tutaj dużo do osuszenia, więc po prostu zrobimy to tutaj. I to będzie chyba w sumie jedyne miejsce, w którym zrobimy to redstone'owo. Niestety korzystam z dosyć starego filmu, na którym jest pokazane, jak to zrobić, od ShulkerCrafta. Link oczywiście zostawiam Wam w opisie i tam niestety nie ma pokazane rzeczy, które są potrzebne, więc po prostu zbiorę multum wszystkiego z nadzieją, że mi starczy. Więc lecimy szybko zebrać rzeczy, które będą na to potrzebne. Okej, mamy tutaj część materiałów. Mam nadzieję, że tyle mi starczy chociaż na jedną część tego. Nie jestem pewien, czy slime bloków mi starczy, ale mam nadzieję, że tak. Więc zbieramy tego shulkera i lecimy do naszego Ocean Monumentu. Okej, zrobiłem taką podstawę jakby naszej maszyny i w tym momencie muszę w te miejsca wsadzić piasek, więc w sumie zaczynamy <laughs> robić to, co robimy zawsze, czyli tutaj musimy spiaskować to i zobaczymy, co będziemy musieli robić dalej. Już jest gotowe, tam oczywiście po drugiej stronie zbudowałem to samo. Teraz muszę zbudować 3 bloki do góry. Przecież się upewnię. Okej, w tym momencie kładę jeden piston w ten sposób. Tak. Dobra, wiecie co, widzimy się zaraz, jak to będzie gotowe, bo w sumie nie chcę wam tak ciągle gadać i pauzować, bo ja muszę oglądać też poradnik, jak to zrobić, bo ja nie wiem, jak to zrobić. Więc zaraz się widzimy. Okej, i tak to się prezentuje. Szczerze powiem wam, że nie wiem, jak ludzie na to wpadają, że takie coś może działać i że to w sumie będzie chodzić.
Ale to powinno działać i powinno chodzić, więc tak. Teraz to samo musimy zbudować tam. Okej, i tak. Wszystko jest gotowe. W sensie te dwie maszyny, tam jest jedna, tu jest druga. Zostały mi jeszcze 3 slime bloki. Mam nadzieję, że do tej maszynki, która będzie chodziła pomiędzy nimi, nie potrzeba za dużo slime bloków, żebym nie musiał znowu lecieć. A jak trzeba, to niestety znowu <laughs> będę musiał lecieć. Więc zaraz zobaczymy. Okej, słuchajcie, okazało się, że w zasadzie jedyna rzecz, którą musimy jeszcze zrobić, to jest Flying Machine. Lecz niestety potrzebujemy do niego 3 slime bloki więcej niż mamy aktualnie. Więc będę musiał szybko w nocy, która zaraz w sumie będzie, polecieć na moczary i zebrać jeszcze 3 slime bloki. Okej, mam już takie 17, mam nadzieję, że tyle mi starczy, w sumie powinno. Więc wracamy do baski i lecimy budować tego Flying Machine'a i to w sumie będzie ostatnia część tej maszyny. Okej, uwaga. W tym momencie stawiam o tak. Okej, i od tego momentu budujemy Flying Machine'a. Okej, w tym momencie dowiedziałem się, wszystko źle zbudowałem. Wszystko powinno być jedną kratkę wyżej. Mam szczerą nadzieję, że nie popsuje mi to wszystkiego, więc po prostu zbuduję to dalej z nadzieją, że to będzie działało. Okej, słuchajcie, wszystko powinno być gotowe. Niszczę ten obsydian, poczekajcie, zbiorę go. W tym momencie, jak podpalę ten obserwer, maszyna powinna ruszyć. Proszę, działaj. Niby działa, ale jednak nie. W sensie zbudowałem to za nisko. Okej, jak mam to zatrzymać? Stój! Stój! Halo! Zatrzymaj się! Okej, wiem, jak mogę to chyba zatrzymać, ale muszę być szybki. Stój! Okej, stoi. Zatrzymałem to, więc w sumie musimy zbudować wszystko jeszcze raz. 100% maszyny musimy zbudować jeszcze raz. Cudownie. W sumie nie jestem jakoś mega zły, bo w sumie nawet przyjemnie mi się to robiło, ale w sumie spodziewałem się, że coś jest źle. No, wiecie co, umówmy się, no nie mogło być tak kolorowo. W sensie wszystko szło idealnie. Nie mogło być tak dobrze. Zajęło mi to dużo krócej niż poprzednio, ponieważ już wiedziałem, co i jak budować i stawiać, więc obie maszynki są już gotowe. Jedyne, co teraz trzeba zrobić, to oczywiście zbudować Flying Machine'a. A, wiecie, co się znowu okazało?
Że tamta maszynka była dobrze, bo jedna musi być jeden klocek niżej, drugi musi być drugi klocek wyżej, więc znowu muszę ją przebudować. Okej, i przebudowane wszystko. Szczerze mówiąc, tą zrobiłem full z pamięci, więc mam nadzieję, że nic tu nie popsułem. A w sumie mogłem popsuć, bo jak wiecie, vaarx i Redstone to nie najlepsze połączenie. Ale tak, mam nadzieję, że będzie dobrze, że nic nie popsułem. Więc teraz idę zbudować szybko Flying Machina i będziemy to puszczać po raz kolejny z nadzieją, że to zadziała tym razem. Okej, słuchajcie, o Boże, delfin się odpalił. Próba numer 2. Proszę, żeby to działało. Błagam, działaj. Odpalamy. Okej, słuchajcie. Z jakiegoś powodu ten obserwer nie dał sygnału do tego pistonu. Nie, stój! Popsułeś wszystko! Vaarx, co ty zrobiłeś? Jesteś głupi. Okej, próba numer 2. Jak odpalę ten, to powinno polecieć w tamtą stronę, prawda? Nie, w złą stronę poleciało, elo. I po wszystkim. A nie, jednak nie, dobra, słuchajcie. Jeszcze jest szansa. Okej, i leci w dobrą stronę. To powinno zadziałać, to powinno popchnąć to w dół. Czekajcie, dobra, lecę tam. Błagam. Jest! Poleciało coś? No czemu to nie zadziałało? Wiecie co, obawiam się, że jest zły tick speed. To jest jedyne, co mogę sobie wyobrazić, dlaczego to miałoby nie działać. Tak szczerze mówiąc. Bo no nie widzę innej opcji. I już wiadomo, o co chodzi, słuchajcie. Nie dałem pistona tam. Więc jak się okazuje, każdy element jest niezbędny w tym. To się tam zatrzyma, prawda? To nie wleci pod to, nie popsuje mi całej pracy. Zatrzymaj się. Dobra, zatrzymało się. Więc jednak to nie jest tick speed, po prostu vaarx popsuł. Ponieważ postanowił, że zrobi sam i oczywiście źle zrobił sam. Okej, uwaga, odpalam to. Leci. Ała. Dobra, tutaj się nic nie popsuło. Nie, tutaj się nic nie popsuło. Okej. Słuchajcie, to się może udać. Lecimy na tą stronę. Nie, no ja chcę to zobaczyć. Poczekajcie, nie strzelaj we mnie, błagam cię. Uwaga. Proszę.
Tak? Poszło? Działa, słuchajcie. Mamy to. Okej, słuchajcie. Działa, więc zapraszam Was na chyba dosyć satysfakcjonującego timelapsa. Okej, słuchajcie, <laughs> miał być dosyć satysfakcjonujący timelapse, ale nasza <laughs> maszyna utonęła. Nasza maszyna utonęła. O Boże, trajdnowiec? Nasza maszyna utonęła, <laughs> więc musimy ją zebrać po raz kolejny i po raz kolejny ją zbudować. Ale teraz już wiem co i jak, więc już nie powinno być aż tak źle. Okej, ja w sumie mam do Was pytanie. O Boże. Stój. Stój. Okej, stanął. Ja mam do Was pytanie. Czy wy wolicie mieć odcinki na shaderkach, ale z trochę mniejszą płynnością, bo mniej FPS-ów? Czy wolicie mieć odcinki bez shaderków, ale z większą płynnością? Bo to zależy tylko od Was. Jakby mi to nie przeszkadza. Więc napiszcie mi proszę w komentarzu, bo w sumie chciałbym wiedzieć, jak wolicie. Okej, i w tym momencie zabiorę się za budowę pierwszej maszynki, która będzie dobrze już zrobiona. Więc powinno być wszystko dobrze. Okej, słuchajcie, wydaje mi się, że obie są już gotowe, obie maszynki. Oby były. Mam nadzieję, że wszystko jest na swoim miejscu. Więc w tym momencie trzeba zbudować Flying Machine'a po raz kolejny. Z nadzieją, że tym <laughs> razem wszystko będzie działało. Okej, słuchajcie, i po raz kolejny to wszystko jest gotowe. I proszę, niech to działa. Błagam. Uwaga, odpalam. Poleciało. Poleciało w dół. I leci dalej. Okej. Okej. Ostatnio to się popsuło po tej stronie. Proszę, tym razem to musi działać. Po prostu musi. Niech moja farma nie utonie tym razem. Niech moja wodna farma nie utonie. Proszę. Boże, wodna farma, która utonęła. Boże, trzymam kciuki w tym momencie normalnie. Ludzie. Działa. Działa, słuchajcie. Więc, tak jak poprzednio, zapraszam Was na satysfakcjonującego timelapsa, tyle że w tym momencie się nic nie popsuje. Bo jak widzicie, o Boże, nie w tą stronę, mamy tutaj piękne koryto bez wody.
Okej, i wydaje mi się, że to jest koniec, ponieważ jak widzicie, tutaj już woda zaczęła wpływać, ponieważ kelpy tam były i zaczęły robić pełne jeziorka, więc nasza maszyna też znowu utonęła, ale zobaczcie, jaki mamy tutaj pas bez wody. Więc na pewno ułatwi nam to robotę, jeżeli jak już wiemy, jak to się robi. I my będziemy spadać. Będziemy kończyć na dzisiaj. Dzisiejszy odcinek wydaje mi się, że krótszy, ale w sumie nie jestem pewien. Ale mimo to proszę, zostawcie łapkę oraz subika na naszym kanale, jeżeli wam się podobało. I do następnego razu. Cześć!